Siemanko, to Vilgo dziewięćdziesiąt osiem, a to jest drugi odcinek Zagrajmy w Snajper Elit V dwa. Zaczynamy drugą misję. Już bez napisów na początku. Filmiki będą trwały do dwunastu minut. Mam właśnie tutaj licznik, na których niestety będę musiał robić cięcia. Często. Szkop. Idzie sobie. O Jezu. Nie, to mnie wkurza, że tą snajperką nie idzie nic zrobić. Na początku.
Haltet die Augen auf!
Po cichu. Przepraszam was za długą przerwę, ale no takie miałem sprawy do załatwienia. Ale teraz odcinki będą się pojawiać codziennie z różnych gierek. Więc nie martwcie się, odcinki będą. Spłoszył się trochę chłopaczyna. Właściwie nie wiem, kiedy zacząłem to nagrywanie, więc na wyczucie będę nagrywał. Bo coś mi odwala program, to muszę robić przerwę, ale z tym nie jest najlepiej. Ta misja jest długa, więc nie wiem, jak przerwę i kiedy, ale będę musiał. Dobra, punkt zdobyty. Ja dobrze już przechodziłem to, więc wiem, co się tu będzie działo. Zejdziemy ich tutaj po cichu.
Was war das?
Dobra.
Tak. I teraz zaczyna się druga część misji. I to będzie po krótkiej przerwie. Widzimy się już po krótkiej przerwie. Nagrywam dalej. Właśnie patrzę, ile już nagrywam.
Keine Gefahr.
Jezu, ile pocisków na niego trzeba było zużyć. I oni teraz będą tu podchodzić po kolei. Tamtędy nie mogą wejść. Bo oni się nie wspinają i teraz czekamy. Jak tylko podejdą. Ja wolę nagrywać krótsze filmiki, no bo krótszy render, łatwiej to wszystko wstawiać. I w ogóle. Zaczynam nagrywanie od dwójki, chyba że będziecie chcieli jedynkę, ale według mnie jest za słaba graficznie. Będę może trójkę nagrywał, zobaczymy, jak to będzie. Niech oni przyjdą, nie chcę się do nich iść. A jak oni mogą do mnie przyjść, to jest w ogóle rewelka. Tak, cel.